Witam serdecznie. Dziś partia, z której to rundy? Z trzeciej rundy. Wychodzimy na bieżąco. Caruana Firouzja. Caruana białymi, Firouzja czarnymi. Proszę bardzo. D cztery. Fabiana, jak wiemy, jest oburęczny. C cztery. Goniec B cztery. Wydaje się, że to będzie obrona Nimcowicza. Skoczek F trzy. No i jest to obrona Nimcowicza. Rzadziej spotykana odgałęzienie B sześć. Goniec D dwa. Nie chcę tutaj, jakby był G trzy byłaby hetmańsko-indyjska. Goniec B siedem. G trzy. No idzie właśnie w takie hetmańsko-indyjskie. Goniec C trzy, B C trzy. Ta pozycja jest, tylko tu się bije hetmanem. Skoczek E cztery. No, zabiera mu gońca. D sześć, goniec G dwa. Normalnie w tej pozycji hetman stoi na C trzy i cofa się na C dwa w głównych wariantach. Roszada. Roszada, póki co nic się nie dzieje, skoczek D siedem. O, i teraz co zagrać? Myślimy, co zagrać. Myślimy, myślimy. Myślimy. No i zagrał mu na wyłączenie z gry gońca. To jest takie nie do końca pewne, bo po E pięć oba gońce są słabe. E cztery. Więc szybko dochodzi do F pięć. A pięć. No, strukturalnie dobrze stoi. Koniś D dwa. No, ten zagra F cztery. C sześć. I to jest wątpliwe posunięcie. Można było postawić skoczka na C pięć. Połączyć wieżę. C sześć to powstaje słaby pion na D sześć. Oczywiście jak biały będzie chciał tego słabego. C D pięć biały nie chce. C D pięć skoczek na D pięć. No, czarny stoi bardzo dobrze. Skoczek nie do ruszenia. Hetman E dwa. F pięć. Najpierw bym postawił wieżę na C osiem. Albo gońca na A sześć.
Goniec A sześć. Nie grałbym tego szybkiego F pięć. Bo wybił, zobaczcie, wybił. Zabił go śmiechem. I wstawił konia na E cztery. Teraz jak wymieni, będzie miał przyczółek na C sześć. No nie wymienił. No dalej idzie na przyczółek na C sześć na przedłużenie gońca. I czarny ma problemy. Hetman C siedem. Pod wieżę, no pod wieżę. To ja bym zdwoił wieżę. Ale B trzy też, a B trzy, A trzy dobry ruch. W ogóle nie można zagrać A trzy, bo po tym ruchu jest problem z poderwaniem B cztery, dlatego trzeba grać w stylu Pietrosjana B trzy, wieża A F osiem i teraz A trzy. Hetman D osiem. I co teraz? Kombinujemy jak Caruana. Caruana pięknie gra w szachy. Jak mu się trafi pozycja taka w głębokiej strategii, on to pięknie gra. Myślimy chwilę, myślimy. Myślimy, myślimy, chwilę myślimy. No wybił. Bardzo odpowiedzialna decyzja, wybił. I trudno bić, trudno bić pionem, bo wisi goniec. Tamten się skiepścił. Cofnął wieżę na dwójeczkę, obronił punkt F dwa. Pion E pięć słaby. Pion, piona D pięć nie można bić, bo po wieża D dwa można się poddać. Hetman D sześć na blokadę. No obronił zupełnie poprawnie, linia C zamknięta. Wieża D dwa też obronił. Król H osiem. Goniec E cztery. No, ten goniec jest atakujący i broni, a tamten, tamten słaby. Na F sześć odszedł, na czarne pole. Goniec G dwa, drażni go na F pięć. Wieża E trzy, siedem sekund. I H sześć. No nie można grać H sześć. Piony w ogóle lepiej stoją na H sześć, ale po co puszczać białe pola? Po co puszczać białe pola? A cztery muruje, nie, nie będzie grał B cztery.
Trzeci raz zaatakował, trzeci raz obronił. Ten goniec kiepsko stoi, pion B sześć póki co słaby. I kombinujemy jak Caruana. Kombinujemy jak Caruana. No Caruana go rozciąga. Pion F dwa bez znaczenia. Tu będzie te białe pole atakował, proszę. Zmieni kolejność figur, postawi gońca za hetmany i będzie szedł na H siedem. No nie boi się goniec F pięć. Goniec A sześć póki co nie groźna. I teraz nie wytrzymuje. Nie wytrzymuje. C cztery, sam się pruje. I po co się pruje? No napad na dwóch, ale nie na tym skrzydle. Nie na tym skrzydle napad. Ten ważniejszy. Tego niebezpiecznie brać, bo można zrobić podwiązkę wieżą. Więc jak brać, to brać hetmanem. Ale pion poszedł na czarne pole. Ten pion ma dwa kroczki do hetmana. Goniec nagle się rozgrzał. Jeden pion trzyma dwa, chociaż na białym stoi. D siedem, tak, nie ma go jak wygrywać. A co z pionem E pięć? A co z pionem E pięć? No to jest poddanie, grozi wieża E osiem. Wieża D cztery. Goniec się nie broni piona, goniec jest zdeplasowany. I gdzie ten goniec pójdzie? Polowanie na gońca. I goniec F jeden, żeby tu pójść na C cztery. Zdrowy pion więcej. Tu pion więcej, tu pion więcej. I najprościej w świecie goniec B pięć grozi wieża E osiem.
I wieża D dwa. Goniec się nie mieści. Można zbić piona. Można zbić wieżę, no. No ale poddał, nie chciał grać dalej. Teraz dwa piony idą. Dlatego piona nie można wygrać. Znaczy można wygrać za tego. Tu najprościej w świecie wygrywa wieża B siedem, bo się przychodzi do końcówki pionkowej. Ale i wieżowa jest wygrana. Także tutaj Alireza Firouzja w ogóle nie dostał gry. A jak to się stało? A no zobaczmy, jak to się stało. No dobrze. Ten wariant z B sześć taki, jaki, jaki jest. Wy-, wyłączył mu gońca, ale w zamian ma. Tu zaczął grać słabo. A pięć jeszcze dobre, ale C sześć to, to, C sześć to kardynalny błąd. Jakby C pięć zagrał. Mógł tą samą pozycję mieć z pionkiem na C siedem, białym na C cztery. Teraz białym mógł gońcowi luźniej. Otworzył mu grę. Kłopot z pionkiem B sześć jest. Grozi B cztery zawsze. I powstał wolny pion. Tu mu wyczekał parę razy. Tu zauważył na F dwa. I ten się sam nie wytrzymał napięcia, chociaż pozycja jest ciężka już. I pion wygrywa. Piona wziął. Gońca zdeplasował. Goniec broni swojego piona. Trzyma dwa piony i broni tego jeszcze. A i tu się poddał. Tu się poddał. Trudno mu się dziwić. Ja bym tu grał, o. I co on biedny może? No nic nie może. Może zagrać pionem. Trzeba zagrać królem. I co on może? No może próbować się wyzwolić. No może. No i E cztery. I nie ma czasu iść tam. Zdrowy pion więcej w końcówce pionkowej. Dziękuję za uwagę.